Cześć kochani, dzisiaj chciałem Wam przedstawić ciekawy produkt, który mi przesłał Qual Drop. To są algi. Piszę tu pokarm uzupełniający dla krewetek w takich stiksikach. Jak wiemy, krewetki Sulawesi różnie podchodzą do sticksów. Troszkę dziubią, troszkę nie dziubią. Ale tu zauważyłem dosyć szybką reakcję, bo godzinę temu wróciłem z pracy i wróciłem tak po jednym sticksie krewetką. Mogę Wam tu pokazać, jak wygląda to w wodzie, chyba że mi zakloniona szyba nie pozwoli. No i widzę, że okupują. Co, coś smacznego jest w tej karmie, bo bardzo szybko podeszły. Do, do Witali i yy, też szybko podeszli, do Brida tak średnio, powiem szczerze. Ale tutaj coś, coś dziubują. E, jak może namięknie, to będzie mi jeszcze łatwiej, e, że tak powiem, zdziubać. Mnie to bardzo cieszy. A z czego się to składa? Mam tu taką fajną podpowiedź. Do krewetek wrócimy za chwilkę. O, tutaj takie próbeczki są. Ja pracuję w sklepie zoologicznym, więc mam dostęp do takich rzeczy. Zwrócę tą próbkę koledze, ale słuchajcie. To jest, jak piszą, pokarm uzupełniający, bogate źródło białka roślinnego. I to jest dosyć ważne, bo krewetki Sulawesi, mimo że lubią białko zwierzęce, to roślinne, błonnik i reszta tych różnych związków jest im potrzebna, niezbędna do życia. Um, jeden kawałek na dziesięć, od pięciu do dziesięciu krewetek, pięć razy w tygodniu, czyli można prawie codziennie dodawać. No, powiem Wam szczerze, że e, fajnie, fajnie. Witaminy z grupy B, e, kwas gamma-linelowy. E, tutaj będzie pewnie na opakowaniu do, dokładniejsze mikroskład, mikroalgi, chlorella, spirulina. No, chlorelli nie podaję, bo nie mam. Spirulinę podaję żywą, ale fajnie, że jest też w takiej formie. Makroglony, mączka z kryla, to jest fajna rzecz, żelatyna rybna, mączka rybna, mączka pszenna, gluten pszenny, to co trzyma jakby w zbitej strukturze, ekstrakt czosnkowy, czyli <clears throat> nasze krewetki będą zdrowe. Białko surowe sześćdziesiąt procent, tłuszcz pięć procent. No, powiem Wam szczerze, że tutaj naprawdę Qual Drop e, stanął na wysokości zadania, bo mówię, niedawno co wrzuciłem, szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że tak szybko się zejdą, ale tutaj krewetki od razu ruszyły do, do pokarmu. O, nie wiem, czy mogę Wam gdziekolwiek indziej pokazać, bo Rzuciłem z-, za blisko przedniej szyby. No harlekiny się nie pokażą. No nie będzie widać ich. Tutaj będzie najlepszy widok, najlepsze światło. No i nie wiem, co myślicie o tym pokarmie. Myślę, że a, co jakiś czas będę wrzucał. <clears throat> Mimo że mówiłem, że sztuczne pokarmy nie są idealnymi pokarmami, dalej tak uważam, ale uzupełnienie różnych związków, e, e, szczególnie białek roślinnych, jest ważne w ich diecie, tak? Mm, mówię, no to jest chyba jeden z ważniejszych czynników. E, one żyją w jeziorach oligotroficznych. Tam białek zwierzęcych tyle, co jakiś skorupiaczek padnie, czy ślimaczek czasem dziubną. O. No i tyle. No nie będę wam tutaj, e, przynudzał. Tak to wygląda z bliska. O, ładnie się popisałem. No. I fajnie, że krewetki to konsumują. Ok, jeżeli wam się filmik podobał, to łapa w górę. Eee, no i tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.